Szanowni Państwo, rząd Zjednoczonej Prawicy poważnie traktuje ochronę zdrowia. Żeby każdy Polak, niezależnie gdzie mieszka, miał taki sam dobry standard opieki i leczenia. Dlatego cieszę się, że mogę kandydować do parlamentu z okręgu 16, okręgu Płocko-Ciechanowskiego, Północnego Mazowsza.
Szanowni Państwo, pan profesor Łukasz Szumowski to znakomity lekarz, to świetny kardiolog, to człowiek, który uratował już bardzo wielu ludziom życie. Polska polityka, każda polityka potrzebuje tego rodzaju ludzi. Potrzebuje ludzi, którzy są znawcami ważnych dziedzin, którzy są znawcami tych wszystkich dziedzin, które służą obywatelom. Jako działacz państwowy, jako minister, pan profesor Łukasz Szumowski przyczynił się w decydującym stopniu do tego, że mamy dziś na służbę zdrowia więcej pieniędzy. A z czasem, i to chodzi o czas nieodległy, tych pieniędzy będzie jeszcze dużo więcej. Bardzo się cieszę, że pan minister zdecydował się na wejście do polityki. Jest dzisiaj na jedynce, na pierwszym miejscu listy w Płocku i bardzo serdecznie proszę o jego wsparcie.